<clears throat> Jak to widać, wschodnie Niemcy opuszczone, kurwa, zaniedbane, wszystko rozjebane. Deszcz pada i co ja mogę więcej powiedzieć? Bieda w chuj, kurwa. Jeszcze gorsza bieda jak w Polsce chyba. O, tutaj proszę. Wszystko rozjebane. Garaże opuszczone. Większość Niemców wyjebała na Szwajcarię, a druga część Niemców na Danię i na Norwegię, kurwa. Z tego, co słyszałem od Niemca, to mi mówił właśnie, że tam jego żona wyjebała na Szwajcarię, bo tutaj jest za mocno biednie i naprawdę jest, kurwa. Tutaj to jest jeszcze miasto, ale ja żyję, kurwa, na takiej wsi jak Procent. Jest bieda w chuj, kurwa. Przez polskie agencje to się zarabia około 5000, kurwa, to nawet się nie, no, to w Polsce się więcej zarobi, jak tutaj się nawet nie opłaca przyjeżdżać. O, proszę bardzo, tu wszystko, kurwa, opuszczone, kurwa, wszystko rozjebane, jakby bomba atomowa spadła, kurwa, tutaj. Nic ciekawego, kurwa. Jak ktoś, kurwa, chce jechać do Niemczech, to niech jedzie, kurwa, na Bawarię, na te bogatsze rejony, bo tutaj naprawdę, naprawdę nie ma czego szukać, chyba że, kurwa, jak ktoś chce być, kurwa, bezdomny, to może w garażu, kurwa, spać. Ewentualnie, bo wszystko opuszczone, kurwa. Naprawdę. Nie polecam, nie proponuję nic. Sam przyjechałem, się przekonałem. Nie ma nic ciekawego, a szczególnie z wypłaty. No, tyle samo, co można w Polsce zarobić. No albo i więcej nawet w Polsce. Pozdrawiam, polecam.